No hej widzowie, 1067 rok, kontynuujemy tutaj rozbudowę naszego wielkiego cesarstwa. Tutaj, moi drodzy, na samym początku się odniosę do waszych komentarzy, że może połączyć ziemię Grecji z Chorwacją. No fajnie by było, tylko wiecie, to jest to cesarstwo, a ja na razie tak nie chcę się z nim bić, bo on tutaj 72 tysiące ludzi, trochę dużo, więc na razie ten temat sobie zostawimy. Tutaj kolejny od pana hot doga, kiedy tutaj skupimy się na rozwoju ziem. Moi drodzy, ja tutaj ciągle rozwijam tę ziemię, w sensie takim, że nie wiem, mamy taki Konstantynopol, ja też mam moda, który jakby robi to wszystko za mnie, tutaj po prostu auto building. Jak na przykład mam taki Konstantynopol, tutaj po prostu te wszystkie budynki się same budują i się <laughs> rozwijają, więc tutaj no jakby jeżeli chodzi o development, to development wiele nie zmienia. Bo tak jak widzicie, rozwój daje nam tak, liczbę poborowych większą, podatki zwiększone tam procentowo, ale to nie jest jakoś niesamowicie dużo i limit zaopatrzenia. Poza tym, jeżeli chodzi o naszego doradcę, wykorzystujemy go bardziej, żeby zmieniał tutaj kulturę. I w sumie tyle. Tutaj tylko właśnie śmieszna sytuacja, że tutaj mamy islamistów na Litwie. <laughs> To jest ciekawe, no. I jak zdobędziemy tutaj, moi drodzy, Rzym, no to stolica raczej będzie w Rzymie, no bo co to za cesarstwo rzymskie, jak stolica byłaby w Konstantynopolu, ale zrobimy tak, że Konstantynopol też będzie naszą prowincją i Rzym też, bo z tego będą ogromne pieniądze szły. O, i chyba widzę, moi drodzy, nasz pierwszy cel, czyli mianowicie tutaj wybrzeże Afryki, bo tutaj mamy takiego gościa, który ma 12 tysięcy wojska. A gdybyśmy mu tak wypowiedzieli wojnę... O to wszystko. Kurde, ale to byłoby ziemi tutaj. On nie ma sojuszników? Aha, bo to chyba jest jego wasal albo coś. W sumie czemu nie? Byśmy tutaj niezły kawałek ziemi zdobyli w Afryce. Wystawmy armię i zobaczymy. Jeszcze w razie czego zakon możemy wezwać, ale na razie to chyba nie będzie takie konieczne. O, oni gdzieś płyną. Ciekawe gdzie. Aha, tutaj, okej. To wiecie co, weźmy jednak zakon. 6,5 tysiąca ludzi. Niech on się tutaj wystawi. Tutaj dwie armie jakby wycofamy. Mamy 20 koła i przypłyńmy sobie tu. Dobra, tutaj poczekamy, aż zejdzie nam ten minus za wyokrętowanie. Dobra, i możemy teraz ruszać. Nie, nie ma uciekania. Dobrze, armię tutaj mamy pokonaną, a tutaj kolejne prowincje przejmujemy. Teraz oczywiście tą armię tutaj będziemy ścigać, żeby nie wypłynęła z Sardynii. Sardynia to jest taka pułapka. Jak już tam wroga armia przypłynie, to już ma przypał. Ona chcą już wypływać, ale powstrzymamy ich. I bardzo ładnie ich tutaj bijemy. O, i zakończyliśmy wojnę, moi drodzy. Nice. O kurde, ale wielki placek się tutaj nam zrobił. Ale bardzo ładnie to wygląda. Teraz potworzymy sobie tytuły, musimy podbierać trochę pieniędzy. Tutaj trzeba pouzurpować i tutaj będziemy mieli cały tytuł królewski, to jest fajnie. No i tutaj nawet byśmy mogli później się pokusić tutaj o kolejne państwo, kolejne królestwo. Tyle byłoby tutaj z wybrzeża Afryki. No i tutaj byśmy później lecieli, ale no tutaj to jest oczywiście z imperium byśmy musieli walczyć. I później byśmy mogli się skoczyć na tą Hiszpanię. No. Tylko oczywiście wszystko z głową, moi drodzy, żeby tutaj zaraz mi milion buntów się nie zrobiło. No bo tutaj już widzę, że będą bunty za 24 miesiące. <laughs> I w sumie, moi drodzy, tutaj w tym odcinku moglibyśmy się skupić właśnie na podbojach tutaj tej Afryki. Tak sobie myślę, dlatego też tutaj ruszymy o kolejne prowincje. Wystawimy nasze jednostki, chociaż to będzie być prosty temat, ale coś tu już idą jakieś armie. Dobra, więc tutaj te 15 tysięcy sobie ruszą tutaj. Dzień dobry, witaj, ale nie uciekajcie. O właśnie, dokładnie, proszę nie uciekać. Tutaj sobie przyjmują chłopacy. No to widzę, że coraz lepiej te odpusty tutaj wchodzą. <laughs> Coraz więcej nam da, tutaj ludzi się po prostu zgłasza. Tutaj jeszcze jakieś ostatnie desperackie ataki, ale ta armia po prostu zniknęła. No i proszę bardzo, wszystko zdobyte, elegancko. Boże, nareszcie ci goście przestali mieć sojusze, ci Tutaj po prostu. Wcześniej co chwilę. Sojusz za sojuszem. Milion ludzi. A teraz widzę, że nic. O! I zaczynają się bunty. No dobra, oczywiście nie mogliby tak miesiąc wcześniej. Dobra, tutaj im rozwaliliśmy to, teraz postarajmy się połapać tę armię buntowników. Gdzie uciekasz? Co ty robisz? Stój w miejscu. Tutaj się gromadzą, to bardzo dobrze. Wystarczy wtedy jedna bitwa, żeby wszyscy zostali pokonani. No witamy serdecznie, bitka, bitka. 47% to jeszcze nie wszyscy. A tutaj jest 14 koła, okej. No się buntują chłopaki, no kto by to widział. O, coś tam sobie przejęli, ja już tutaj w ryj dostają, elegancko, dziękuję, dobranoc, proszę się już więcej nie buntować. Dobra, tym znowu tutaj bijemy, od razu wchodzimy na stolicę, bo jak pewnie przejmiemy stolicę, to już będzie po fakcie. Możemy też utworzyć królestwo już Afryki. No i zostało tutaj co? Do zjedzenia tutaj jedna taka, ci i ci. Więc to jest, będzie prosty temat. Dobra, trzeba tutaj tą dziurę, że tak powiem, usunąć. Kolejna wojna. Więc tutaj idziemy oblegać, a reszta po prostu idzie zmiażdżyć gościa. Miazga! Witam kolejnego kolegę. Jak tam życie, jak tam zdrowie? O kurde. O kurde, ile? Czekajcie, bo ja tego nie przewidziałem. Dobra, niech sobie zje tą armię tam na dole. To jest właśnie minus posiadania zbyt blisko punktu, gdzie się wszyscy gromadzą. Ale spokojnie, już to zaraz naprawimy. To już taki cwaniak nie jesteś, jak 30 koła moich wyszło, co? No właśnie. No elegancko, moi drodzy. Kończymy wojenkę. Już praktycznie całe Królestwo Afryki jest nasze, jeszcze tylko to tutaj. O, gościu akurat chyba po jakiejś wojnie jest, bo ma bardzo mało wojska. W sumie wypowiem tylko księstwo. A, nie mamy punktów, a to nie można tak. To musimy w ogóle zacząć na jakieś pielgrzymki jeździć. O, w Afryce nasza wiara już pięknie tutaj się rozrasta, to mi się podoba. Też fajnie, że wasale nawracają. Jej, mamy duże szanse pozbyć się tego cesarza. Robimy to. Gdzie to są jacyś goście, co chcą się przyłączyć? Wasal. Zapraszamy. O, dostaliśmy przydomek godny. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. I w sumie w tym kraju jakby zmarł teraz ten, to kto wejdzie na tron? Jego jakiś tam... Następca. Syn. Szkoda, że ten syn jest już 32 lata, jak byłby młodszy. Chyba że jego później też się pozbędziemy. No w ogóle też ma tutaj <laughs> morderca, ciekawe. Oj, tutaj już się zaczynają jakieś bunty, o co chodzi? Wojna wyzwoleńcza i to mi się podoba, moi drodzy. O to właśnie walczyłem. Znaczy, nic nie robiłem. <laughs> Ale w razie czego jeszcze jakby tu spisek się udał, 95% dalej, to byłoby fantastico. O, i czyżby się udało? Kurde, nie udało się. Kurde, no, co za szkoda. Szkoda, że tak mało tych krajów tutaj się chce wyzwolić, bo... Chociaż czekaj, atakujący ma 90 tysięcy, on ma 48 tysięcy i jeszcze ma tutaj sojusznika. Czy to jest dobry pomysł go teraz zaatakować? Mam pieniądze i nawet jak prowadzę wojnę, to nie tracę tych pieniędzy, a on? Minus 4000! No właśnie, wiecie co, moi drodzy, problem jest taki, że tutaj no czterech władców się dołączy do tej wojny. Czy ta Ruś tutaj? No nie wiem, popatrzymy na razie, zobaczymy jak się rozwinie sytuacja, czy ten gościu wygra tą wojnę domową, czy przegra. Na chwilę obecną ciężki temat. Na razie po prostu wracamy tutaj do Afryki i po prostu wypowiemy tutaj wojnę o to księstwo. Bo ja nie chcę ryzykować, mamy dobrą pozycję aktualnie, taką ogólnie, a taką wojną sobie możemy dużo rzeczy zepsuć. Więc po prostu sobie tutaj teraz przejmujemy sobie, moi drodzy, prowincję. Tutaj widzę, że nasz kolega przypłynął, już ucieka od razu w morze, ale nie damy ci uciec. <clears throat> O, a tutaj... Czekajcie, bo tu jakiś drugi konflikt się pojawił. O, wojna wyzwolenie to było, a tutaj wojna o niezależność. Ej, podoba mi się to.
A i tutaj ten duży kawałek chce się oddzielić. Bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba. Niech to imperium się rozpada. Stolica przejęta, jeszcze jakieś artefakty ukradliśmy. Normalnie jak Brytyjczycy kradniemy sobie. No i bardzo ładnie tutaj, ładny przyczółek w Afryce. No i tutaj zaraz się weźmiemy za ten tutaj kraj, tylko no oczywiście musimy też zwracać uwagę, jak tam z nawracaniem. No nieźle. Trochę mnie martwią ci katolicy, że oni nic nie robią. I boję się, że jak w końcu coś zrobią, to ruszą na mnie. <laughs> Jeszcze Bizancjum znowu tu jakieś rozłamy przeżywa. No i widzę, że przegrywają te wojny. Bardzo mi się to podoba. Jakby się tutaj uwolniły jakieś kraje, to byłoby fajnie. Minus 5000 złota. Chyba dobrze zrobiliśmy, że poczekaliśmy. Coś tak czuję. Ej, tutaj coś może się uwolnić, tak? Z tego co rozumiem. Taki, dobrze, jakby to się uwolniło, byłoby super, byśmy mogli to szybko podbić. Ten tutaj chce się uwolnić, a kurde, byśmy wysłali mu hajs, gdybym miał. <laughs> No, wyślemy temu gościu podarek, niech ma, bo on już miał minusowy gold, a on tu musi działać. Musi się uwolnić, żebyśmy mogli go później podbić. I własna armia. Ostatni tutaj rozwój, moi drodzy, w naszej dynastii. Jeżeli chodzi o drzewko tam walki. I możemy sobie zrekrutować tą straż rodową. Ona jest lepsza niż taka zwykła. Od razu ją weźmiemy na maksa. No tutaj widzę, że armia topnieje. Coraz większe minusy tu mają. Jeżeli chodzi o, jeszcze broni się przed jakąś, co to jest? Powstanie populistyczne. Bardzo fajnie. Ej, w sumie już mam 31 tysięcy wojsk. Bo jeżeli Bułgaria się tutaj uwolni, to i tak sobie ją podbije. A gdyby podbić Egipt, ten władca ma 7 tysięcy, ten władca ma 4 tysiące, ten ma 8. <laughs> Jolo! Wystawmy wszystko tutaj. Armia Aresa, czy tam kapłani też. Ci kapłani to już nawet mogą sobie gdzieś tam płynąć, żeby coś tutaj przejmować. O, na przykład tutaj. Oni mają tak przerąbane. Dwóch buntowników. Ja im wypowiedziałem wojnę i jeszcze tutaj bunty jeszcze. Ja jestem ciekawy, czy te armie gdzieś tutaj uderzą tego wroga, czy nie. A, nagle armia mi urosła do 42 tysięcy, to nieźle. O, i oczywiście wszyscy tutaj płyną. Kurde, złapali mi armię. Dobra, musimy się wycofywać. Ja to myślę, że sobie jeszcze jakichś najemników weźmiemy. Tak, na wszelki wypadek. 1600 zawsze coś pomoże. Oni chcą teraz gdzieś uciekać. Ciekawe dokąd. A, to nieźle. Co tu się dzieje? Halo. Aha, i oni teraz przypłynęli tutaj. No co za bezsens, ja nie wiem. W ogóle, czy ten gościu skończył już wszystkie wojny, czy jak? Nie, z tym nagle zaczął wygrywać. Ja pierniczę, o co chodzi w tej grze, to ja już nie wiem. Ale dobra, armie się dzielą. Jedni idą tam, drudzy tutaj. Dobra, czy byśmy ich tutaj pokonali? Chyba tak. Dobrze, dobrze, klepiemy ich. O to chodzi. Dobrze, i teraz byśmy poszli sobie tutaj. A jeszcze oni tutaj do mnie dochodzą, okej. To jeszcze jestem w pozycji obronnej, o to chodzi. Wy chcecie dalej się bić? Dobra, odpuszczają sobie nieco. Musimy łapać im teraz armię, nie dać im po prostu się regenerować, nie dawać im nic. Dobrze, dobrze, klepiemy, bijemy. Dobrze, tylko ta nasza armia już jest mega, mega zmęczona. Aż się wróciliśmy do Konstantynopola, żeby zregenerować siły. Ale widzę, że tak, że tutaj będą starali się odbijać te prowincje, które zajęłem. A znowu się rozdzielają, oni w ogóle zasobów nie mają, widzę, że wszędzie mają czachy. To bardzo dobrze dla nas. Dobra, tutaj złapiemy ich na pustyni. 11 koła ludzi, okej. Czy 4? 4 też może być, ale tutaj widzę, że te 5000 się do nas wraca, już nie. To musimy ich sami złapać. Oni chcą od nas biały pokój. Na razie nie, na razie nie chcemy białego pokoju. O, tutaj jeszcze coś, pojawiło się nagle 10 tysięcy wojska, może oni przypłynęli, <laughs> nie wiem. A może się kogoś uda tutaj złapać, kto wie. Zresztą oni wypływają już w morze, tylko gdzie oni płyną znowu? No to jest pytanie. Aha, gdzieś tu?
Czekajcie, gdzie oni chcą? Co oni robią? Na plecy mi wchodzą? No dobra. Dobra, bijemy ich. Tutaj mamy pozycję obronną, więc oni jeszcze tylko dochodzą co chwilę. To dobrze dla nas. Tutaj nie damy im tutaj odpłynąć. Macie się bić ze mną, proszę bardzo. Bardzo dobrze. Ładnie ich tutaj klepiemy. Musimy teraz to z powrotem przejąć. Tutaj musimy nasze armię zregenerować, więc niech oni to odbiją. Aha, oni sobie na Rodos popłynęli. Ja nie wiem, jaki sens tak tamtych prowincji podbijania, ale okej. Dobra, tu widzę, że każdy sobie uzupełnia zapasy, to dobrze. I co, nie... Lol, on te wszystkie wojny o niepodległości wygrał. No ale jest mega zadłużony. Więc w sumie i tak jakbyśmy tą wojnę przegrali, to on tak przez długi okres nie będzie mógł wypowiedzieć żadnej wojny, więc będziemy chyba ciągnąć tą wojnę jak najdłużej. Dobra, płyną na Ateny. Dobra, idziemy sobie tutaj, na tą baronię. Tutaj mamy pozycję obronną, więc bardzo dobrze. Czy my to wygramy? Wygramy. Dobra, dobra, jest git. <laughs> I oni tak, oni wypłynęli stąd, żeby się zatrzymać na tej wyspie i wrócić tutaj. No co za bezsens. Dobra, znowu się tutaj tak ładnie rozstawiają. My idziemy na baronię, bo tylko tam chcemy się bić. No i proszę bardzo, pozycja obronna. O, ale to tak, dobra, wygrywamy, wygrywamy, okej. Już tak trochę przez chwilę miałem możliwości. Ej, udało się, złapaliśmy dziedzica. I mamy to. Mamy całą, moi drodzy, cały Egipt. O, powiem wam, że to nie była prosta wojna. 6 lat trwała, no i trzeba było się trochę tutaj gimnastykować. Na początku nie było to tak kolorowo, no ale wykorzystaliśmy po prostu okazję, gdzie po prostu ten kraj był osłabiony. No i nowe cesarstwo rzymskie ma piękny tutaj napis. Teraz kwestia po prostu nadania tych tytułów różnym tutaj ludziom, na przykład córce. O, i teraz wyznawcy dżihad. Teraz mogą wypowiadać święte wojny. No, musimy uważać. No i moi drodzy wasale tutaj ogarnięci. Naszego syna tu daliśmy jako właśnie króla Egiptu. Więc w sumie taka Afryka, no tutaj praktycznie tylko to zostało i wtedy można powiedzieć, że Afryka jest ogarnięta. No oczywiście jeszcze tutaj będziemy musieli walczyć, ale to na spokojnie. Na razie to kwestia będzie pod tytułem nawracaj, zmieniaj kulturę i tak dalej. Oj, tutaj w ogóle mamy Aleksandrię jako miejsce święte. Nauka za poziom religijności plus 2. To spoko. Tak mamy na maksa. To 10 punktów zyskujemy, nice. O, widzę, że tutaj kolejne problemy z cesarstwem. Co tu się dzieje? Wojna wyzwoleńcza, Gruzja, okej. Wojna dezintegracyjna. Dobrze, niech się rozwalają. No już powiem wam, że wychodzimy z tego momentu, gdzie tutaj jakby jest strach przed takimi Włochami i tak dalej. Już po prostu mamy potężną siłę, 33 tysiące ludzi. Nawet moglibyśmy tutaj walczyć już nawet z państwem zachodniofrankijskim. No ale to jeszcze Włochy by dołączyły. No ale już jest nieźle. Już jest taki moment w kampanii, gdzie jesteśmy naprawdę mocnym państwem. I mamy kolejny rozwój dynastii. Teraz tak sobie myślę, to by tu pójść. I pójdziemy sobie chyba w prawo, bo tutaj mamy tak, powszechna opinia, później mamy koszty tytułów i kontrola, tutaj koszty budowli posiadłości, No, chyba pójdziemy to jest dobry pomysł. O, krucjata wobec Akwitanii. W końcu ktoś tutaj się ruszył, widzę, panie papieżu. No, ciekawa sytuacja, ale bardzo mi się to podoba, że tutaj jest jakby temat katolicy kontra islam, niż katolicy kontra my. Zobaczymy, jak to się rozwinie. O, w ogóle Włochy walczyły z papieżem i wygrały. Ty, a jakbyśmy my wypowiedzieli teraz wojnę papieżowi? No Włochy mogą się dołączyć. 20 koła ludzi. Raczej byśmy to wygrali, ale na razie nie, na razie nie. Poczekaj, ja jestem ciekawy, co tutaj się wydarzy. Tak sobie myślę, że trzeba by zakończyć temat tutaj Afryki, bo tutaj tylko on nie ma sojuszników. 20 koła ludzi, mam 36 już. Całe królestwo. Let's go. Po prostu katolicy się ruszyli, więc my też musimy się ruszyć. Uuu, a co tu się utworzyło? Co to takiego fajnego? Hayastan. Ej, my to musimy zaraz podbić po tej Afryce. To się w końcu oddzieliło. Nice. Gwiazdy nam sprzyjają, Zeus nas wspiera, czy jakoś tak. Ja widzę, wroga armia już sobie przypłynęła. Jestem ciekawy, gdzie oni chcą iść. Okej, tak widzę, że się zastanawiają jeszcze, bo ja im tu przejmuję z kilka prowincji. No zdecydujcie się, bo ja się trochę tak stresuję. Dobra, spacerują, robią jakieś trójkąty tutaj, okej, tak. No i rozpoczęła się, moi drodzy, tutaj właśnie ta, że tak powiem, krucjata. Ty, to my stoimy po którejś ze stron? Ale dlaczego? My jesteśmy przeciwko katolikom? Ej, ale dlaczego? A, rozumiem, bo tu mamy taki mały skrawek ziemi, tak? Tak, dobra, aha, i on jak wypowiada wojnę o całe królestwo, czyli również o to... A, to ja nie wiedziałem, ale dobra, to mamy potężnych sojuszników, to sobie skończymy tutaj wojnę w tej Afryce. To jest kwestia chwili, ale jaja, co nie, ty, nie spodziewałem się. W ogóle się na to nie szykowałem. Dobra, mamy to wszystko przejęte. Teraz tą armię tutaj musimy złapać, pobić i raczej będzie koniec wojny. Ty, ale mindfuck taki totalny. No może chodźmy od razu tutaj na tą stolicę albo coś. Tu trzeba będzie walczyć zaraz. W ogóle kto ma większe siły? Oni niby. Dobra. Dobra, 92%. Kończymy wojnę. Elegancko. Teraz chłopaki, pójdźmy gdzieś tutaj, na naszą prowincję. <laughs> Musimy tutaj bić katolików. Ty, ale i tak sobie tutaj ten islam sobie radzi tak beze mnie w ogóle. Może to niech oni się tam po prostu biją, ja sobie tutaj poregeneruję nieco siły. Dobra, coś widzę, że chłopaki powoli przegrywają, więc coś im tam jednak pomogę. O, tu mamy jakąś fajną baronię, byśmy mogli się tam spotkać, co nie chłopaki? No i elegancko dochodzi do bitwy. Dobra, nawet nie ma pokazu slajdów, tak mi się wydaje. Okej, tutaj też chłopaki sobie radzą. Tylko gdzieś na baroniach się bić, żeby tutaj jakoś głupio armii nie stracić. No bo takie naprawdę małe jednostki łapać. O właśnie, jak tutaj, że... O, tutaj właśnie ich złapiemy, też bardzo fajnie. Siema, siema. Cyk, myk, pyk, bijemy się. Ja nie chciałem z wami walczyć, katolicy, ale to... No wiecie, no to wy chcieliście, co nie? No tutaj niezła impreza się robi. Musimy tutaj dołączyć na czas, bo przegrają moi. Siema, siema. Łatwa ta krucjata. No tutaj niezła impreza się robi. Też dołączamy znowu. Dobra, jest, szanse są wyrównane, ale ty, przegrywamy. Dobra, to ja stąd spadam, nara. <laughs> Idę regenerować siły. No tak coraz ciężej wam <laughs> powiem, ta krucjata idzie. Tutaj już, moi drodzy, w Afryce mamy pięknie królestwa utworzone. Wszystkie cztery. Nowe cesarstwo rzymskie. Pięknie to wygląda. Dobra, musimy się wbić na jakąś baronię i tutaj pomóc chłopakom, bo sobie no ewidentnie nie radzą. O, stres nas trochę tutaj dojechał. No to co, biczowanie. Jestem ciekawy, czy to wygramy, bo tak się walnęliśmy tutaj 45 tysięcy na baronii, obronna. Oni dochodzą tutaj. Dobra, na razie nieźle. Nawet jestem zdziwiony, że nam wychodzi. O, bunty! No to słuchajcie, chłopaki, fajna krucjata i tak dalej, ale ja tam nie będę o jedną prowincję takiego poświęcał. Musimy wracać do Afryki. Siema, buntownicy. Słuchajcie, ja tam trochę nie mam czasu na was, więc, że tak powiem, szybko dostajecie w ryj i nara. 43 tysiące ludzi tu jest? O kurde. Dobra, ale powinniśmy wygrać. Da, wygrywamy, okej. Jest git. To jeszcze gdzieś są? A tu jest jeszcze jakaś armia, okej. Po pustyni musimy gdzieś łazić, szukać jakichś buntowników. Ja nie kumam tego. No i dobra, gitara, nara, żegnam. Wracamy na krucjatę. Musimy się znowu zregenerować nieco, bo to ten zaopatrzenie to po prostu topnieje w oczach. Ciężki temat się robi, widzowie. <laughs> Zobaczymy, czy tutaj coś zdziałamy, czy nie, czy przegramy. Oj, oj, oj. To jest tak średnio to widzę, aczkolwiek, no coś tutaj tak jakbyśmy dawali radę? Dobra, daliśmy radę, nice. Jeżeli ktoś tam się będzie w nas wbijać? Tak, jakieś 1200 ludzi. Okej, ale oni gdzieś tam coś przyjmują ci wrogowie i to jest właśnie najgorsze. A może jakbyśmy tutaj tak wjechali na tą stolicę? O, i proszę bardzo, zdobyliśmy stolicę państwa zachodniofrankijskiego, ale to nic nie daje. <laughs> Ty, a jakby tak zdobyć papiestwo? Ty, to brzmi jak plan. Szczerze, w tej wojnie to my mało co tracimy tak naprawdę. W razie czego, co tam jedną prowincję? Tutaj, moi drodzy, na naszej starej dobrej Sardynii regenerujemy siły i ruszymy na Rzym normalnie. No witam Rzymian. Ty, 3 miesiące i podbijemy Rzym, ale to jest ciekawe, bo tutaj no nie ma co się klepać, bo oni mają przewagę liczebną, chociaż nie jest aż tak źle, ale no my mówię, my tracimy w razie czego to, ten kawałek tutaj, więc to jest dla mnie bez problemu. O, zdobyliśmy Rzym i od razu tutaj 6% wbiła nam wojna. No ale tu widzę, że tutaj oni już przejmują. Kurde, chyba będziemy musieli tutaj zaraz wrócić i pomóc. Oni strasznie dużo prowincji już tutaj poprzejmowali. Chociaż ta Wenecja jeszcze mnie korci, ale minus 43% są. Ale to, że podczas krucjaty Rzym zostanie zdobyty, to chyba nikt się nie spodziewał. Dobra, coś tu się staramy odbijać, te prowincje. Tutaj chcecie się bić? Proszę bardzo. Lecimy tutaj na baronie. Tam posiłki zatrzymane. Tutaj się chyba pogromadzimy, ale dobra. Nie no, tutaj sobie elegancko dajmy radę. Dobra, musimy się nieco wycofać, bo tu widzę, że te armie się gromadzą, a my mamy coraz mniej ludzi. W ogóle ta krucjata już trwa 8 lat, strasznie długo. Tutaj dochodzi do kolejnej bitwy, ale takie małe armie łapie gdzieś tutaj. Ale to dobrze, mali też muszą padać. No elegancko. No tutaj jest jakaś zadymka. Ale kurde, o kurde, a się walnęliśmy, ale chyba przegramy, no. No musimy się wycofać. Lepiej się wycofać, niż żeby stracić jakąś tutaj dużą ilość armii. No 98% krucjaty to raczej już przegrana. 100%, tak, porażka. Dobrze, moi drodzy, porażka niby. Ale tutaj jakby dla naszej wiary się nic złego nie dzieje. Gdzieś tam nasze siły pokazały, że są sobie mocne. Tej z Akwitanii nie zaatakujemy przez najbliższe 10 lat. No ale okej, ja myślę, że tak nic złego się nie stało. W sumie teraz mamy bardzo dużo więźniów tutaj do oddania. Ale mam tutaj też takiego gościa, moi drodzy, który jest w ogóle ślepy. I moglibyśmy tutaj zawalczyć o Królestwo Bułgarii. Tutaj sobie od razu idziemy na jakieś tutaj stolice.
Żeby szybko ten temat zakończyć. A ten w ogóle stolicę ma tutaj ostro. Ty, co się stało? Ty, rozpadło się! Nice! To imperium się rozpadło, dobrze. Łapiemy sobie ich armię, to nie wiem, czy to sojusznik, czy to jego. O, tutaj chyba jego idzie armia. Dobrze, prosty temat. No i dobrze, 92% możemy zakończyć tą wojnę. No i pięknie tutaj, moi drodzy, w sumie połączyliśmy już te nasze ziemie. Tutaj z Chorwacją i Serbią. Więc no, już tutaj zajmujemy ładną część Europy też. Teraz to takie przydałoby się te państewka tutaj powchłaniać. No, ale to kwestia momentu. Możemy sobie do naszej kultury dorzucić teraz lojalni poddani. To też będzie spoko. Że właśnie jak nasz król będzie schodził z tronu, czy coś, czy będzie wchodził nowy, no to mniejsze bunty zawsze. A gdyby tak, moi drodzy, jeszcze pochłonąć sobie Węgry, to ciekawy temat. I byśmy mieli tutaj mega dużo prowincji. No, robimy to. Zostawmy sobie całą armię tutaj. Proszę bardzo. Jakiś tam zakon sobie wynajęli. 28 tysięcy ludzi ma. No ale dobra, powinniśmy dać radę. Chociaż na wszelki wypadek weźmę sobie zakon. To zawsze 11 koła ludzi, jakby nie było. Niech oni sobie pójdą tutaj. Tutaj jest jeszcze armię oblężniczą wyślemy. Okej. Mamy dobrą teraz armię na obleganie, na szczęście. Ja uwielbiam, jak szybko te forty padają. Nie lubię, jak wojska stoją kilka lat w jednym miejscu. O, dobra, dobra. Tutaj sobie zgromadzimy wojsko i ruszymy tym stakiem tutaj na nich. Dobra, dochodzi do pierwszej bitwy na szczęście tutaj na otwartej polanie. To nasi konni mogą działać, ale ładnie ich rypiemy. Chociaż oni też tam nam delikatne straty robią. Tutaj nawet ta zwykła armia widzę, że daje radę przejmować, więc też fajnie. O, tutaj znowu armia się pojawia, chodźcie. Dobrze, złapaliśmy jakąś tutaj Opolszczyznę. Jeszcze tutaj idzie na nas jakieś 2,5 tysiąca, bardzo dobrze. I tu jeszcze będziemy gonić tą węgierską armię. Oni się tutaj zatrzymali w ogóle, więc bardzo dobrze dla nas. Tutaj sobie idźcie dalej przejmować. I zostali złapani, w tym razem w lesie, ale okej. Dobra, teraz nasza armia się lekko zregeneruje tutaj. O, żona nam zmarła. Może jakiś sojusz? O, byśmy mogli sobie znaleźć żonę, która miałaby roszczenia tutaj do jakiegoś królestwa w Indiach. Ej, to jest spoko. Dawaj ją, może jeszcze zrobimy sobie szybko dzieciaka. 33 lata. W ogóle imię znane na całym świecie. Mamy osiągnięcie. O, zdobyliśmy tutaj prowincję koniec wojny. No jakoś tak super dużo nie przejęliśmy. Jakąś taką 1/3, ale okej. Nie będziemy się z tym kłócić. I proszę bardzo, moi drodzy, mamy. Zdobyliśmy Węgry. Czy tam Panonia. Jedno i to samo. Musimy teraz powypuszczać więźniów, żeby mieć pieniądze na tytuły. Ty, jakiś gość z Żmudzi. Czekaj, gdzie jest Żmudź? A tutaj płaci mi 750 golda, żeby był rodzaj na 15 lat. Spoko, mordo. To jest coś wspaniałego. Ja mam takie pytanko tylko, co robią Czechy tutaj w Anglii? <laughs> To jest ciekawe. A to jakieś bunty nam się w ogóle szykują. Nice. <laughs> O, udało się, ta żona jest brzemienna, moi drodzy. Kto wie, może sobie zdobędziemy tutaj królestwo w Indiach. To byłoby w sumie ciekawe. Patrzcie, widzowie, 11 listopada 1111 roku. Kurde, nie zauważyłem niestety, widzowie, ale tu jest taka sytuacja, że utworzyło nam się imperium, Karpatia. I ta Karpatia, ona może się oddzielić po śmierci tego władcy. Niedobrze. Ty, tak wyszło, że w naszej radzie są same kobiety. I moi drodzy, dojechaliśmy do 1117 roku. Więc kolejne 50 lat za nami. Moi drodzy, już jest całkiem nieźle. Myślę, że w następnym odcinku będziemy tutaj iść bardziej na zachód i w kraje katolickie. Kto wie, może Rzym zdobędziemy, a może tutaj w Hiszpanię wlecimy, jeszcze to się okaże. Tak więc, moi drodzy, ja wam dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. A jeżeli czekacie na kolejny film, to tutaj sobie możecie obejrzeć odcinek, gdzie tworzyliśmy wikinga, który po prostu najeżdżał całą Europę. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!